Przed wypadkiem moją pasją było karate. Udało mi się zdobyć czarny pas w 2014 roku, jak również zdobyć złoto oraz srebro na Pucharze Europy. W 2015 roku byłam na obozie karate, spadłam z wysokości 4 metrów, niestety łamiąc kręgosłup. Od tamtej pory jestem osobą sparaliżowaną, poruszam się na wózku inwalidzkim. To jednak nie przeszkadza mi w spełnianiu swoich marzeń i osiąganiu kolejnych celów.
Ania Płoszyńska jest naszym dzisiejszym gościem. Mistrzyni karate, tancerka, druga wice-Miss World na wózkach. Ania, o czymś jeszcze zapomniałem?
Od 3 lat również zawodowa pływaczka.
No to dzisiaj razem wybieramy się na basen. Chodźcie z nami. Ania, gotowa, przebrana?
Gotowa i przybrana.
Słuchaj, muszę zapytać ciebie, skąd ty masz siły na to wszystko, bo w twoim życiu wydarzył się wypadek i ja bym już się poddał, a ty mimo tego tańczysz, śpiewasz, pływasz w basenie.
Wydaje mi się, że gdzieś tam ta dusza sportowca jeszcze sprzed wypadku pozostała we mnie i cały czas szukam czegoś nowego i chcę się rozwijać, a to w pływaniu, a to w tańcu i mam nadzieję, że będę się dalej rozwijać, bo czuję, że to jest moja pasja.
To co, wskakujemy do wody, co?
Może nie wskakujemy, bo zimna, ale wchodzimy.
Ania, oprócz sportu i tych wszystkich twoich różnorodnych aktywności, zdecydowałaś się na udział w Miss World Wheelchair.
Tak naprawdę była to dość spontaniczna decyzja. Była to świetna przygoda, poznałam wiele wspaniałych dziewczyn.
Polonia! Third place, Polonia, please!
Wybory same odbywały się w Meksyku. Było to tygodniowe zgrupowanie zakończone galą finałową. Łącznie wzięło udział 18 kandydatek z całego świata.
No i co czułaś, jak dowiedziałaś się, że jesteś jedną z najpiękniejszych dziewczyn na świecie?
Byłam przeszczęśliwa, bardzo wzruszona. Tak naprawdę udowodniłam sobie i innym, że piękno nie ma barier i że mogę sobą coś inspirować, kogoś inspirować, też motywować do działania i pokazywać, że ograniczenia są tak naprawdę tylko w naszych głowach i że jeśli tylko czegoś chcemy, to możemy to osiągnąć. Wystarczy uwierzyć w siebie. Warto doceniać to, że każdy z nas jest inny, każdy z nas jest wyjątkowy. Teraz często chcemy upodobnić się do kogoś innego, wyglądać jak ktoś inny, zamiast próbować doceniać to, co mamy w sobie. Może też dlatego usiadłam na wózku, żeby inspirować innych i pomagać innym.
To jest super, że Ania jest tylko przykładem i w sekcji osób niepełnosprawnych SSN Start Łódź jest więcej takich osób, które mimo barier pływają. Dziewczyny, ile macie lat?
10, prawie 11.
No ja słyszałem, że wy już macie pływackie sukcesy, czy to prawda?
Tak. Jedno Mistrzostwo Polski i jedno wicemistrzostwo Polski.
To jakie masz marzenia, takie sportowe? Albo inne?
Pojechać na olimpiadę i wygrać olimpiadę.
Słuchaj, i tego tobie życzymy. Piąteczka. <laughs> Dzięki.
Niepełnosprawność to żadne ograniczenie, prawda?
Dokładnie. Ja mam trochę kłopoty z rękoma i dłońmi, nogami, ale no ogólnie czuję się nie gorszy od innych sprawnych zawodników. Marzeniem moim jest największe Igrzyska Paralimpijskie w Paryżu oraz w Nowym Jorku.
Ładne klaśnięcie. Gaba, ładne klaśnięcie.
Naszym mottem głównym takim sekcji czy też klubu jest, że osoby niepełnosprawne są pełnosprawne w wodzie. Chcemy nauczyć te osoby pływać i dać im dodatkową radość, mobilizację do życia jeszcze większą.
Ania, jak trening? Zmęczona?
Zmęczona, ale szczęśliwa i usatysfakcjonowana.
Co tobie daje sport i to wszystko, co robisz? Ta cała aktywność życiowa.
Przede wszystkim jest to pewnego rodzaju relaks dla umysłu. Dodatkowo jest to też opcja do spełnienia się i do spełnienia swoich marzeń i osiągania kolejnych celów. Myślę, że teraz rozwój w karierze pływackiej. Być może kiedyś paraolimpiada, kto wie. Zobaczymy, będę się rozwijać, trenować dzielnie i życie pokaże.
Do zobaczenia na olimpiadzie.
Mam nadzieję.
Dzięki wielkie.